Witam Państwa bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko, miło mi Państwa widzieć. A chcę Państwu bardzo podziękować, witam się nie tylko ja, ale również Irenka. Pracujemy zespołowo, pracujemy razem, stanowimy zespół. Irenka jest również świetnym terapeutą, jak również telepatą. Ja mam przyjemność z nią pracować. Jest jeszcze Agnieszka, której w tej chwili nie ma, ale z uwagi na to, że Państwo piszecie do nas bardzo dużo pytań, wysyłacie e-maile z zapytaniami. Dotyczyło to również tej naszej ostatniej sesji, takiej roboczej, gdzie weszłyśmy, tam była misja ratowania świata. Bardzo Państwu dziękuję za wszystkie uwagi, za wszystkie pytania. To, co do nas przychodzi, my idziemy z miłością i z wdzięcznością do wszystkich naszych klientów, którzy się do nas zwrócą z prośbą o pomoc. Praca z energiami jest przepiękną pracą, bo niesiemy pomoc nie tylko sobie, ale również tym członkom z całego naszego rodu, którzy już nie żyją, jak również tym, którzy będą i dopiero się narodzą, bo pracujemy w liniach rodowych, uzdrawiamy, pomagamy, niesiemy pomoc. Jest to bardzo piękne, dlatego chciałyśmy tak chociaż króciutko Państwu się przybliżyć, powiedzieć, że jednak my jesteśmy, że my czytamy te wszystkie wiadomości, przygotowujemy się z Irenką do kolejnej takiej podróży, do kolejnej misji, którą dostaniemy, do takiego nieziemskiego przeżycia. To było tak niespodziewane, ale tak piękne. Dziękujemy za wszystkie modlitwy, które są do nas wysyłane. Naprawdę. Ja jestem bardzo wdzięczna. Kocham to, co robię i dziękuję Wszechświatowi, że postawił mi na drodze tak cudowne istoty, z którymi w tej chwili pracuję i które pomagają wszystkim, którzy się do nas zwrócą. Więc ja zapraszam do nas, zapraszam na sesję. Nie ma trudnych i ciężkich tematów. Wszystkie tematy są dobre, wszystkie problemy, których nie mamy świadomości, że cofamy się, gdzieś są w naszej podświadomości, my do nich idziemy poprzez sesję hipnozy regresyjnej. Tutaj znajdujemy źródło, idziemy do źródła i uwalniamy wszystko. Ja chciałabym poprosić jeszcze Irenkę, żeby coś od siebie powiedziała. Proszę bardzo, Irenko.
Witam Państwa wszystkich. <laughs> Ja jestem bardzo wdzięczna, że mogę również uczestniczyć w tych sesjach. Moją misją jest zdecydowanie uzdrawiać innych i pomagać im wejść na swoje wyższe wibracje, uzdrowić się i uwolnić z traum, sytuacji, które ich ciążą, chorób, sytuacji, które blokują ich. I często to są też takie źródła jakby historii, które są i dla nas piękną przygodą, tak jak i dla Państwa to może być piękna przygoda, żeby poznać siebie, poznać różne historie rodowe, historie które mogą być w różnych wcieleniach do uzdrowienia, poznać siebie, swoich przewodników, zrozumieć, kim jesteśmy, poznać swoją moc, swoją misję i być może nawet poczuć, że sami też jesteśmy gotowi na to, żeby uzdrawiać innych. Przed chwilą miałyśmy taką piękną właśnie sesję z panią, która wie, że chciałaby również uzdrawiać i zdałyśmy sobie również sprawę z tego, że przez takie 2 godziny sesji, przy takiej mocnej energii, którą wysyłamy do klienta, do jego duszy, łącząc się z jego energią, jak również przeprowadzając różne prace energetyczne, na przykład pracę z wewnętrznym dzieckiem, czy też pracę na czakrach, czy innych pracach energetycznych, tam gdzie nas poprowadzi dusza, albo uzdrawiając różne choroby, jesteśmy w stanie uzdrowić tak wiele w sobie przez 2 godziny, jakbyśmy byli przez 2 dni na weekendzie na jakimś kursie energetycznym.
Oczyszczania czakr, tak.
Ja sama <laughs> bardzo dużo robiłam takich kursów, jak i pani Małgosia, i myślę, że przez takie 2 godziny w takiej pigułce poczuć swoją energię na wyższej wibracji, to jest po prostu niesamowite zobaczyć, co jest możliwe.
Mów dalej.
Więc zapraszam wszystkich, aby poczuli również swoją moc, przede wszystkim swoją moc, energię, na jakiej sami wibrują, żeby mogli się połączyć ze swoim źródłem, ze swoimi darami i przez kolejne dni czy też miesiące zobaczyli efekty tej pracy, która jest niesamowita. Ja jestem bardzo wdzięczna, że możemy pomagać. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim, którzy się zgłaszają i im więcej takich osób się zgłasza, tym więcej dobra i miłości przychodzi do świata. Dziękuję.
Prawda? Pięknie dziękuję. Ja tylko dopowiem, fajnie, że to Irenka poruszyła. Tak naprawdę nie ma chorób nieuleczalnych. My idziemy do źródła problemu. To są nasze traumy, które są w nas i powodują te wszystkie choroby. A to, że możemy pomagać, idziemy naprawdę z miłością do każdej osoby, która się do nas zgłosi. Naprawdę z bezwarunkową miłością niesiemy pomoc, czy to jest przy oczyszczaniu domu, czy przy odprowadzaniu osób zmarłych. Czasami do sesji przychodzi bardzo dużo osób zmarłych z rodu, które gdzieś się zapętliły, pogubiły się, boją się zwyczajnie, ponieważ dusza, my żyjemy wiecznie. To nie jest tak, że my już umieramy i życie się kończy. No nie. Dusza jest energią i żyje wiecznie. Tak jest. Więc my idziemy i niesiemy pomoc nie tylko żywym, tak jak powiedziałam, również tym, którzy pomóc sobie już nie mogą, ponieważ wzrasta świadomość w nas wszystkich. Coraz więcej osób jest świadomych tego, co się dzieje, co łączy się z duchowością.
Duchowość jest przepięknym darem. My wszyscy mamy dary, tylko nieuświadomione. Ale coraz więcej osób jest świadomych swoich darów, tego, w jak piękny sposób może pomagać innym. Może przynieść ukojenie, uzdrowienie, poprawić relacje w rodzinach, w domu, relacje między mamą a córką, relacje, które są tak naprawdę nie do naprawienia, albo powtarzające się choroby w rodzie, które są przenoszone i nie wiadomo skąd to idzie. I nagle my w hipnozie wchodzi tutaj telepata. Jest to sposób bardzo bezpieczny i komfortowy dla klienta, bo to on jest jego oczami. Zna się na tym, wie jak się tam poruszać, wie jak sobie poradzić. Więc idziemy do źródła i szukamy przyczyny. I nie ma już powtarzających się na przykład chorób w rodzie, tak? Bo my je znajdujemy. Idziemy wszędzie tam, gdzie po prostu my zwyczajnie nie widzimy tego, ale łączymy się z podświadomością i tam idziemy, tam nas prowadzi dusza. Ona mówi, co potrzebuje, czego by pragła. Ja zapytam Państwa tylko o jedno. Kto z Państwa miał możliwość rozmawiał z własną duszą? Jest to takie piękne, bo dusza jest w nas i jesteśmy jednością i wystarczy z nią porozmawiać. Więc to jest naprawdę cudne, to co robimy, niesiemy pomoc. Idziemy tam z naszymi przewodnikami duchowymi, z aniołami stróżami. Tak naprawdę wszyscy nam pomagają, wszyscy w miłości. Te istoty, które nam pomagają, niosą prawdziwą miłość i przekazują ją wszystkim. Więc ja z ogromną wdzięcznością, z ogromną radością i miłością zapraszam każdego, kto zwróci się do nas z prośbą o sesję. Wcześniej są konsultacje, więc bardzo fajnie możemy odpowiedzieć na różne pytania, wątpliwości. I jeszcze raz mówię, nie ma tematów wstydliwych, nie ma czegoś takiego. Wszyscy jesteśmy ludźmi i wszyscy żyjemy i wiemy, jak to może wyglądać. Nie ma ciężkich tematów. Więc najcięższe tematy są najpiękniejszymi uzdrowieniami. Proszę mi wierzyć. I będzie pięknie. Zapraszam do nas raz jeszcze i chcę Państwa uspokoić, będzie kontynuacja, będzie z Irenką, pójdziemy dalej w podróże, dalej w misję, więc będziecie Państwo mogli je śledzić z nami na bieżąco. Zapraszam do nas i dziękuję raz jeszcze. Jak Państwo nas oglądacie, to poproszę o lajkowanie, poproszę o subskrybowanie, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób, które naszej pomocy potrzebują. Dziękujemy ślicznie i Tobie, Irenko, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Do zobaczenia.
Zapraszamy. <laughs>